Wieści o Annie Dymnej ujrzały światło dzienne. Tego już nie ukryje. Anna Dymna do tego stopnia chroni swoje życie prywatne, że niewielu wiedziało o tym, że aktorka jest matką chrzestną innej znanej artystki młodego pokolenia. Heleny Englert. Córka Jana Englerta i Beaty Ścibakówny wygadała się w podcaście. Zdradziła także, że nie utrzymuje kontaktu ze swoją matką chrzestną. Anna Dymna to jedna z najwybitniejszych i najbardziej docenianych polskich aktorek. Zasłynęła z ról w Sami Swoi, Kochaj albo rzuć, czy Janosiku. Teraz aktorka grywa mniej, chociaż ostatnio wielkie poruszenie wzbudziła jej kreacja w serialu Netflixa Wielka Woda. Dymna skupia się na prowadzeniu działalności charytatywnej, pomaga w ramach swojej własnej fundacji Mimo Wszystko. Anna Dymna ukrywała to latami. Córka Englerta się wygadała. Artystka nie epatuje swoim życiem prywatnym w mediach. Można śmiało powiedzieć, że nie szuka poklasku, tylko prowadzi skromne życie i robi po prostu swoje. Może właśnie dlatego tak długo nie wiedzieliśmy, że Anna Dymna jest matką chrzestną innej znanej aktorki młodego pokolenia. Chodzi o córkę Jana Englerta i Beaty Ścibakówny, Helenę Englert. Dziewczyna popularność zdobyła już w telenoweli Barwy Szczęścia, jednak prawdziwego tempa jej kariera nabrała po głównej roli w produkcji H B O Max Bring Back Alice. Helena Englert była ostatnio gościem podcastu Wojewódzki Kędzierski, gdzie wyjawiła, że jej matką chrzestną jest Anna Dymna. Powiedziała także, że nie utrzymuje kontaktu z krakowską aktorką, ale dostała od niej wyjątkowy prezent. Ja nawet nie wiem, czy mam mówić per pani Ania, czy Ania, dlatego, że ja ostatni raz panią Anię widziałam w roku dwa tysiące osiemnastym na jakiejś wystawie mimochodem. Nie mam kontaktu. Nawias otwierający kropka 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 nawias zamykający. Na każde urodziny dostawałam. Pamiętała o tym przez całe moje dzieciństwo, wyznała aktorka. Córka Jana Englerta podkreśliła również, że ich brak kontaktu nie wynika z żadnego konfliktu.